W imieniu społeczności szkolnej Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Wieruszowie mam przyjemność zaprosić wszystkich tegorocznych absolwentów gimnazjów do obejrzenia krótkiego filmu o naszej szkole. Kształcimy się w klasach technikalnych, liceum profilowanego oraz klasach wielozawodowych z praktyczną nauką zawodu u pracodawców. Podczas dni otwartych chętnie pokażemy i udostępnimy Wam wszystkie pracownie naszej szkoły. Będziecie mogli zapoznać się ze specyfiką poszczególnych kierunków kształcenia zawodowego. My, jako uczniowie, postaramy się oprowadzić Was po wszystkich szkolnych zakątkach, abyście mogli poznać atmosferę i specyfikę naszej placówki. Oprócz typowych dni zajęć lekcyjnych, mamy możliwość prezentowania swoich pasji i zainteresowań podczas imprez i szkolnych uroczystości. Mimo że nasza społeczność szkolna jest bardzo liczna, to ukierunkowani jesteśmy na poszukiwanie, pielęgnowanie talentów i pasji uczniów. Dzięki pasjom sportowym uczniów, wsparciu ich przez nauczycieli oraz dzięki nowocześnie wyposażonej sali gimnastycznej możemy pochwalić się wybitnymi osiągnięciami sportowymi. Plasują one szkołę w czołówce sportowców województwa łódzkiego, a także w reprezentacji Polski.
Kierunki kształcenia pozwalają nam na branie udziału w licznych konkursach i olimpiadach zawodowych. Corocznie zdobywamy czołowe miejsca w finale Ogólnopolskiej Olimpiady Wiedzy o Biznesie i Przedsiębiorczości. Swoje zainteresowania zawodowe rozszerzamy dzięki organizowanym wycieczkom na wyższe uczelnie, a także na targi i wystawy krajowe. Wśród nas są stypendyści premiera Rzeczypospolitej Polskiej, a także uczniowie, którzy otrzymują stypendia dla młodzieży szczególnie uzdolnionej. Nauczyciele? Idzie się z nimi dogadać, chociaż dobrze wiecie, że żadna szkoła nie jest wolna od problemów i trudnych sytuacji. U nas zawsze można liczyć na wsparcie i podanie pomocnej dłoni. Na koniec jeszcze raz serdecznie zapraszamy do szkoły. Przyjdź, zobacz i dokonaj dobrego wyboru. Zapraszam, Marzena Preś.